Witam serdecznie. No tak, obserwujemy tutaj sobie pola mokotowskie. Rozjeździło się to nasze towarzystwo, dziewczyny, chłopaki. No ja też, a dzisiaj sobie wyciągnąłem szosę. dwa tysiące piąty rok, słuchajcie. Wymienia koła na Shimano, owijka, przerzutka, no i tak to wygląda. Siodełko też oczywiście, proszę bardzo. No i tak sobie zasuwam po Warszawie. Ale tak powiem wam na dobrą sprawę, że niektórzy się obawiają, że trzecia wojna światowa będzie, no ale tak pomyślałem, że nie będzie tej wojny trzeciej światowej atomowej, no bo nie można dopuścić do tego, żeby nastąpiła zagłada Ziemi. No, bracia nas, my nie dopuścimy do tego, bracia z kosmosu. Także my, ludzie świadomi, także bez obaw, ale gdzieniegdzie będą konflikty, bo to jest pra-, prawo karmy, tak? Prawo indywidualne, ale także zbiorowe, czyli zbiorowa karma i indywidualna. Więc gdzieniegdzie będą konflikty, no a jeżeli chodzi o Polskę, to rośnie w siłę, nie tylko militarnie, ale duchowo. A więc bez obaw, słuchajcie. Piękna pogoda. Bez obaw. Polska jest na tyle silna, że damy sobie radę i energetycznie też. To nie jest tylko, że mamy tam czołgi, samoloty, drony i tak dalej. Wojsko przeszkolone, ale także duchowe sprawy energetyczne. Jesteśmy silni. No a myślę, że będą brać z nas przykład niedługo z Polski. Gospodarczo wzrastamy w siłę, także tak to wygląda. No jeszcze sobie trochę sobie pojeżdżę. Tam gdzieś dalej siłownia jest też, ćwiczę czasami na powietrzu. Takie tam różne. No, zasuwają chłopaki nieźle, dziewczyny też sobie dają radę. Także trzymajcie się i bez obaw. A teraz bez komentarza popatrzymy sobie.
Tak, bądź internem.
No to da się.
No i wtedy się da w dwa dni i mi ogarnęli wszystko online'owo, umowę,
Mhm.
Dzień dobry.
wszystkie zgody, podpisy, a ja wiesz,